Zimne prysznice jest to taki kolejny ciekawy element biohackingu. Jakie są przede wszystkim korzyści z robienia sobie takich zimnych prysznicy? Zimne prysznice poprawiają energię, taką żywotność, taką, taką witalność naszego organizmu. Wykonując zimny prysznic, czujemy się zwykle po nim dobrze, dlatego że nasz organizm pracuje lepiej, sprawniej, on jest zmobilizowany do pracy w ciągu dnia. Praca naszego układu krwionośnego jest również usprawniona, to serce lepiej pracuje, krew lepiej krąży, te, te nasze żyły są w lepszej kondycji, co u wielu osób będzie bardzo pomocne, ponieważ w dzisiejszych czasach wiele osób zmaga się z jakimiś takimi problemami układem krwionośnym, naczyniowym, pojawia się wiele problemów, a zimne prysznice właśnie mogą temu zapobiec. Tak jak powiedziałem, przez poprawione krążenie krwi. Nasza skóra i, i włosy, stan skóry włosów jest poprawiony również dzięki zimnym prysznicom. Nasz testosteron jest na wyższym poziomie, czego każdy oczekuje. Odporność naszego organizmu również jest zwiększona. Płodność jest również poprawiona, ponieważ badania pokazują to, że stosując regularnie zimne prysznice mamy lepsze zdolności reprodukcyjne i e, zimne prysznice również spalają tłuszcz. Jakie są ryzyka natomiast przy, poprzez branie tych zimnych prysznic i na co warto zwrócić uwagę i uważać? Bardzo często możemy mieć dreszcze, to jest takim niepożądanym efektem, albo wiele osób może po prostu przez te takie dreszcze, drgawki może źle się czuć i nie chcieć przez to stosować tych zimnych pryszniców. Może być dochodzić też do przegrzania, ponieważ nasz organizm w pewnym sensie on będzie starał się wyrównać tą temperaturę. Wiadomo, jesteśmy organizmami stałocieplnymi, nasz organizm dąży do tego, aby mieć tą stałą temperaturę, więc kiedy mamy zaburzoną tą gospodarkę termiczną, możemy po prostu się w pewnym sensie przegrzewać, to znaczy po zimnych prysznicach może nam być zbyt wręcz za gorąco i możemy też się z tym źle czuć. Wiele osób, u których ten układ krwionośny pracuje naprawdę nieprawidłowo i mamy tam jakieś problemy, o których nie wiemy, z zastawkami, z komorami, z jakąś arytmią, czy jakieś niezdiagnozowane problemy, używając takich zimnych prysznicy możemy jeszcze pogłębić te choroby, mimo że tak naprawdę te zimne prysznice poprawiają stan naszego układu krwionośnego, ale tak jak powiedziałem, warto się zbadać, aby przez przypadek nie pogłębić sobie tych chorób układu krwionośnego, jeżeli one są zaawansowane czy patologiczne. Również ciśnienie może być podniesione, ciśnienie może być zwiększone, ponieważ organizm się mobilizuje bardziej do pracy i to może wiele osób również odczuwać negatywnie.